Dziękujemy. Kiedyś Tom Bremer powiedział na konferencji, że kapela z Serbii, kapela Team Challenge z Serbii jest najlepszą kapelą w Europie. Mylił się.
Może będzie okazja mu to udowodnić.
Tak, może tak będzie. Kapela wrocławsko-łękińsko-krotoszyńska brzmi nieźle. E, są takie rzeczy, z którymi byśmy chcieli się... A nie, no muszę najpierw zacząć od tego. E, wczoraj, jako ostatni na konferencję, przybyli ci, którzy są pierwsi, są dumą i radością mojego serca. Bracia i siostry z Koszalina. Także żeby nie byli ci to są. Także uwaga, jak oni przyjechali, już jesteśmy wszyscy. Wszyscy, którzy mieli przyjechać, przyjechali. Także teraz myślę, że dobrze jest posłuchać takich dobrych rzeczy. Ja, są rzeczy, które chciałbym, do których chciałbym Coffee House zachęcać. Po pierwsze do wiary w Pana Jezusa. Do polegania na Nim. Ale to są rzeczy dla was tak oczywiste, ale powtarzać wam będziemy na każdej konferencji. Natomiast jest jeszcze jedna taka inicjatywa, która dziś w Polsce się udaje. Ja byłem na, gdzie w kilku miejscach na takich e, spotkaniach. Różnie to nazywają. Dzień Nowej Szansy, Dzień, Dni Trzeźwości, Dni Profilaktyki. No gdzie tam nie byłem, to każdy inaczej. Nieważne jak się to nazywa. Chodzi o pewne spotkanie, szczególne pewne święto takie dla spotka- spotkanie wierzących z ludźmi, którzy mają problemy, którzy gdzieś tam się pogubili. Takie święto, o jeszcze w Dąbrowie Górniczej, pamiętam, byłem na takim bardzo fajnym e, spotkaniu. I chciałbym ten, tą wizję propagować wśród Coffee House. Oczywiście w miarę możliwości, w miarę tego, jak e, tam nasza służba się rozwija. I jest tu pośród nas człowiek, z którym mi się Dni Nowej Szansy kojarzą. Jak myślę, Dzień Nowej Szansy, to mi się kojarzy. Dlatego myślę, że on najlepiej wyjdzie tu na, za chwilę do przodu i powie wam, jak oni to robią po prostu. Mówiłem, Janek, weź ich zachęć, żeby zobaczycie, to dobre jest. I byłem, pamiętam, we Wrocławiu na, taki, na takich spotkaniach też, także myślę, że niektóre coffee house'y już zaczynają jak gdyby patrzeć w tą stronę. Myślę, że to jest bardzo dobra, bardzo fajna, ciekawa forma tego, jak od czasu do czasu pośród tej codzienności, codziennej pracy, tak? Ulica Coffee House, Coffee House, ulica, ośrodek, aha, wrócił do ośrodka i tak dalej, nie? Zrobić sobie takie święto, tak? Takie, takie po prostu święto, parę godzin święta. Janku, prosimy cię tu. Janek jest ze swoją żoną Zosią, bez której nic by nie zrobił, tak jak bez pana. Bez pana i bez pani też by nic nie zrobił.
No właśnie. I dlatego, ja, ja wam, znacie Janka, ci, którzy go nie znają, Janek z Kutna, myślę, że on będzie najlepiej wam mógł powiedzieć i was najlepiej zachęci do tego, powie, jak oni to robią i jak warto to robić. I wiecie, za każdym razem, kiedy jestem tam zaproszony, aby być z nimi razem, to ja wam powiem, że ja tam za, stamtąd przyjeżdżam zbudowany i zachęcony. Dlatego też postanowiłem, żeby wam jakby przybliżyć to i może ktoś się znajdzie taki, kto mówi: Janek, złapią cię tam gdzieś na kawie, mówi, powiedzą ci, opowiedz coś więcej, bo my chcemy coś takiego robić. Tak?
A ja powiem, to przyjedźcie do Kutna. E, kochani, ja witam was bardzo, bardzo serdecznie i tak, Rysiu mnie tutaj poprosił, abym zachęcił. Cóż ja mogę, ja mogę powiedzieć, róbcie coś, róbcie coś. Mnie kiedyś też ktoś powiedział, Janek, jeżeli zaczniesz pracę wśród ludzi uzależnionych, zobaczysz, jaki będzie, jak, jak urośnie twój zbór. Ale to, że on mi powiedział, to nic. Jeżeli masz pragnienie w sercu, ja to pragnienie miałem od samego początku. Powiem wam, że kiedy nawróciłem się, to już prawie dziesiąty rok idzie, ale jako zniewolony, jako, jako bezdomny, jako wrak człowieka, pojechałem na takie dni trzeźwości, dni trzeźwości do Wisły i zachłysnąłem się. I w moim sercu takie pragnienie powstało, żeby przywozić ludzi do, do Wisły na, na, na te dni trzeźwości, żeby coś robić ze swoimi znajomymi. I ja tak jak się obejrzymy w, w swoich miastach, w swoich środowiskach, mamy znajomych, przyjaciół, którzy upadają i nie wiedzą, co mają ze sobą zrobić. I w moim sercu takie było takie pragnienie. Ale cóż ja mogłem zrobić? I tu wczoraj mi się tak podobało, my patrzymy, ten Rysiu powiedział, patrzymy na Goliata. Patrzymy, o, tam robią tak. I tak często mówimy, tam to robią, tam jest fajnie. A dlaczego ty nie możesz tego zrobić? I w tym moim sercu było takie pragnienie, mówię, Panie, bym tak chciał wozić ludzi do, do dni trzeźwości, ale mówię, co ja mogę? Jestem w noclegowni, jeszcze nie mam nawet swoich ciuchów, a ja tu się porywam na coś takiego. Ale powiem wam, od czego są kolana? Wiemy, od czego są kolana? Tak. Jak wiemy od modlitwy, tak. I padałem na kolana i wołałem do Boga. W tej noclegowni też wołałem, mówię, Boże, ja chciałbym, bo widziałem tych swoich znajomych, widziałem znajomych, z którymi piłem, kradłem, yy, siedziałem w więzieniu. I mówię, coś zrobić, żeby im powiedzieć, żeby ich zawieźć. I takie moje było z początku poznanie. Mówię, jak pojedzie do Wisły, to się nawróci tak jak ja. I powiem wam, pierw woziłem busem, E, brałem ludzi, to tam e, trzech, czterech, pięciu, zależy ile tam było miejsca. I później takie pragnienie, robię wywożenie autobusem. Doszło do tego, że dwoma autobusami jeździłem, brałem, brałem autobus z P K S-u i, czy dwa autobusy i jeździliśmy na dni trzeźwości. Zbierałem ludzi. Zbierałem z Kutna, później jeździłem do szpitala wojewódzkiego, do Zgierza, z Łodzi, z misji do, dla uzależnionych i bezdomnych, do Radom, przez Radomsko do Wisły.
Patrzcie, jednorazowo zbierałem z, y, prawie sto osób. sto osób. Ale co, co było? Ja od jednych dni do drugich dni trzeźwości, bo to było co, co, co półtora miesiąca, jak jechałem na, na, na te dni, to wołałem do Boga. Panie, Ty wiesz, że ten autobus, ja się modlę do Ciebie, żeby ten autobus, że tam nie było wolnego miejsca, żebyś Ty zapełnił. Ja naprawdę nie wiem, skąd to się brało, ale te autobusy były wypełnione. I, i co? I przyjeżdżałem z Wisły i padałem na kolana i dziękowałem Bogu tutaj po, po, po pięciu latach, kiedy, kiedy moja żona widziała, ja padałem na kolana i oddawałem Bogu chwałę, że te dni trzeźwości się odbyły, że ludzie byli, że słyszeli Słowo Boże. Ja z wieloma nie mam kontaktu, bo nie wiem, bo to z różnych okolic byli ludzie, ale są, którzy, których spotykam dzisiaj i się raduję, bo trwają w Panu. I co? Kiedy przyjeżdżałem, modliłem się już o następne, dziękowałem za te i modliłem się o następne. I tak cały czas, cały czas. Aż wreszcie robiliśmy też takie, takie, tak mnie zachęcili bracia z Wisły. Znacie tutaj Bogdana Pietrzylaka, Bogdan Pietrzylak, Zbysiu Kuszczycki, yy, Mirek Rękojawski. Mówię, Janek, zacznij coś robić w Kutnie. Mówi, zobacz, ty tyle ludzi tu przywozisz, po co przywozisz do Wisły? Rób tutaj coś w Kutnie. I zaczęliśmy robić dni, yy, wieczory pieśni i świadectw. Jeden dzień to naprawdę nic nie kosztuje. Nie patrz na Goliata i nie mów, że nie możesz, o, jak, jak, jakie tu wielkie wydatki. Jako bezdomny, jako bezrobotny, nie mający pieniędzy, nie mający pieniędzy, zacząłem coś robić. Zrobić plakaty to nie jest problem, prawda? Miałem pastora, prosiłem Marka Delika, który jest moim pastorem, Marek, wydrukuj plakaty. On wydrukował, porozwieszaliśmy na mieście, e, robią, e, że robimy wieczory pieśni i świadectw. I powiem wam, kiedy... I nie starajcie się o, o dotacje, o telewizję, o nic. Oni sami przyjdą. Ja pamiętam, kiedy, kiedy na korytarzu u nas w zborze przyszedł, ja go wcześniej znałem, był redaktorem, jest do tej pory redaktorem Kutnowskiego Magazynu Informacyjnego, telewizji kutnowskiej, tej regionalnej. W waszych miastach też jest taka telewizja. I kiedy pamiętam, on przyszedł, torba na ramieniu, tu kamera taka, mówi, z kim ja mogę tutaj rozmawiać? Ja mówię, ze mną. A znał mnie do starego. <laughs> Mówi, ja nie żartuję, ja chcę z kimś tutaj rozmawiać. Mówię, chcesz ze mną rozmawiać czy nie? Bo jeżeli nie, to... I dopiero tak spojrzał na mnie, mówi, nie, Janek, o co tu właściwie chodzi? Mówię, a mówię, co ty chcesz? On mówi, czy ja mogę porobić parę zdjęć i, albo nakręcić i puścić to w telewizji? No, zastanowił się, ale, ale mówię, no jasne, fajnie, to, to będzie dobre. Później jak on usłyszał pieśni, usłyszał świadectwa, mówi, czy organizujecie więcej coś, coś takiego? Mówię, tak, robimy Dni Nowej Szansy.
Czy ja mogę przyjść i nakręcić? Mówi, nie tylko, a jeżeli chcesz, mówię, to chcesz wziąć patronat medialny? Zaskoczyłem go. Mówi tak. Mówię, to dobra. Na każdym plakacie będzie patronat medialny Kutnowski Magazyn Informacyjny. I do dnia dzisiejszego przychodzą, nakręcają. I wiecie, ludzie mają <laughs> w ogóle to, to tendencję, oni nie chcą przyjść, ale włącza y, telewizor, pilotem pyk, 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 co tam się dzieje w Kutnie, na trzeci program, na toje, patrzą, a tutaj Ewangelia leci w telewizji. I przychodzą. I to jest to. I powiem wam, kiedy, kiedy też właśnie te pierwsze dni i też mówię, co ja zrobię, co ja zrobię z tymi pierwszymi dniami. Też się borykałem, patrzyłem jeszcze wtedy na Goliata. Patrzyłem na strach, na strach w moim, mówię, nie dam rady. Jak ja patrzyłem na, na, na Wisłę, mówię, o, Paweł Szadek tam robi, on, jemu Niemcy pomagają, to, tamto. Nie, to nieprawda, to nieprawda. Jeżeli Bóg za tym stoi, to ty się od, od, i Bóg ci mówi idź, to ty idź. I nie pytaj się gdzie, co i jak. Jak ci każe przejść przez ścianę, to idź i on, on tam zna, znajdzie o co. I powiem wam, to, to, to naprawdę nie ma co do śmiechu, ale tak się idzie. Kiedy, kiedy poszedłem też, szukałem pieniędzy w Urzędzie Miasta. Myśli, myślicie, że to prezydent miasta otworzył ręce, o jak fajnie tutaj ma ten pomysł i, i tu, tu się stanie. Nie, wcale nie. Przez dwa lata żadnych pieniędzy nie dostawałem. Ale pierwsze dni trzeźwości zrobiłem w restauracji Magnolia, gdzie kradłem, piłem tam wtedy z tą Magnolią, to mi się tak kojarzyło do tej pory. Ale zrobiłem i przysz, przyszło około dwustu osób. Zaproszenia żeśmy zrobili i was zachęcam. Mamy tutaj, przywieźliśmy zaproszenia takie, to jest proste, to powiedział mi Leszek, ja to wziąłem też od Leszka, e, tutaj z Wrocławia. Leszek mówi, wiesz co, Janek, jak chcesz ludzi zaprosić, a ja zapraszałem przez telewizję, musimy wiedzieć, że e, ludzie uzależnieni, alkoholicy bezdomni, on jak dostanie karteczkę taką małą, to no weźmie albo przeczyta, albo nie przeczyta, bo wzrok zamglony, mówi, nie wiem co tak pisze, rzuci do kosza i, i na, na słupach też nie czyta ogłoszeniowi, bo go to nie interesuje. O telewizji nie ma mowy, bo gdzie tam telewizor na Melinie, prawda? Jest albo sprzedany, albo, albo go w ogóle nie ma. Ale kiedy dostanie w kopercie coś takiego, powiem, zaadresowane dla mnie. No, ja, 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 jaka korespondencja dla, dla uzależnionych? Albo sądy, prokuratora, a, albo, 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 albo kolegia. No nic więcej. On dostaje zaproszenie. Ja pamiętam pierwszy raz, kiedy dostali, to przychodzili, mówią, ja mam zaproszenie, proszę pana, ja mam zaproszenie. Mówię, dobra, siadaj tutaj, siedź, o, o, jedz pierw śniadanie i później słuchaj, co tutaj jest. I to, to naprawdę wcale nic takiego nie kosztuje. Zwykła kartka papieru, trochę, trochę pracy moja żona wykonuje, bo ja się do tego nie nadaję, ale zwykłe zaproszenie. Z tyłu program, co się dzieje tutaj na, na, na tym zaproszeniu na sobotę i niedzielę.
Wykład na temat choroby, pieśni, świadectwa y, ludzi uwolnionych z bezdomności i z nałogu. Trzy posiłki, to jest bardzo ważne dla nich. I w przerwie kawa, herbata i ciasto. I tutaj coś takiego, jeśli czujesz się osobą samotną, opuszczoną, potrzebujesz duchowego wsparcia, zapraszamy Cię na Dni Nowej Szansy. W dniu tym i tym odbędą się tam i tam. I serdecznie zapraszamy. I powiem Wam, że przychodzili z tymi. Robimy to do tej pory. To nie jest duży nakład, dwieście czy tam dwieście pięćdziesiąt e, zaproszeń jednorazowo wysyłamy. Ale e, rozdajemy, wychodzimy na ulicę i rozdajemy. Rozdajemy nie, nie tylko ten, co tam leży w tym rynsztoku, każdemu, bo w naszych rodzinach, przyjrzyjmy się, w naszych rodzinach jest dużo osób uzależnionych. Jeżeli on dostanie to takie zaproszenie, przyjdzie, usiądzie sobie z tyłu, przyjdź, usiądź, nie musisz nic mówić, tylko słuchaj, otwórz się na słuchanie. Kiedy y, woziłem ludzi na Dni Trzeźwości do, do Wisły, wiecie jak alkoholik, od razu ocenia, a to tutaj nie ma krzyża, a tu nie ma tam, a tu się, ten jest tak ubrany, a tak, o, to mu się nie podoba, albo tam to mu się nie podoba. Zawsze mówiłem, słuchaj przyjacielu, nastaw się na słuchanie, trzy dni nie odzywaj się, nastaw się na słuchanie. Rozmawiać będziemy wieczorem na, na takich spotkaniach wieczornych. No wiadomo, przyjeżdżają z innych miast, muszą gdzieś nocować, to możemy porozmawiać, jak minął dzień. I powiem wam, że <clears throat> w pierwszym dniu to byli zbuntowani, w drugim już trochę łagodnieli, ale jak przychodziła niedziela i przychodził wyjazd, mówił, dlaczego tak szybko to się skończyło? Dlaczego to się tak szybko skończyło? I co wam powiem, co my robimy? Do nas to już teraz słyszę, bo to już jest piąty rok, jak działa nasze stowarzyszenie. Stowarzyszenie. Postanowiłem, postanowiliśmy założyć Stowarzyszenie Nowe Życie, bo jak mamy, ma, mamy jaką, jakiś szyld, wtedy możemy udać się do Urzędu Miasta, możemy się udać do, do jakichś innych urzędów pod szyldem, jakiś szyldem. I mówię, no stowarzyszenie. Jakie to stowarzyszenie e, zrobić? I Nowe Życie, Nowe Życie. A dlaczego y, organizujemy pod taką nazwą Dni Nowej Szansy? To też tak, żeśmy kiedyś siedzieli z, ma z moim pastorem Zarkiem i co tutaj, no Dni Trzeźwości, nie każdemu te Dni Trzeźwości się tak podobają. Dni Trzeźwości. I ludzie mówią, przyjemnie, piję wódki i, i jestem trzeźwy, po co ja tam pójdę? Ale Dni Nowej Szansy i wtedy szansy do czego? Szansy do czego? Szansy do nowego życia. Do nowego życia. I tak jakby się zda zdawało, na, na nasze Dni Trzeźwości, tak na Dni Nowej Szansy przychodzi około sto trzydzieści osób jednorazowo. sto trzydzieści osób. I możesz, możecie sobie tak pomyśleć, no dobra, ale to trzeba wyżywić, śniadanie, obiady, kolację.
Jasne, że trzeba, ale y, pomyśleliśmy tak, pierwsze takie, takie y, o, y, do, do, do y, instytucji, do, do hurtowni spożywczych dali nam wędlinę, sery, no, tak, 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 takie o wsparcie finansowe. I dawają, chętnie dają nam. Robocizna do nas należy. Zrobić kanapki to nie jest wielka sztuka, prawda? Kilka kobiet porobią kanapki i tak jak najmniejszym kosztem. Do nas zawsze mówią, przyjeżdżamy do Janka na bigos. I nie mieliśmy gdzie, gdzie gotować. Dzisiaj wypożyczamy szkołę, jest kuchnia, ale robimy bigos. Kapusta kiszona, trochę kiełbasy. Wiecie, jak się robi bigos. I jaki to jest problem? To jest obiad. Śniadanie i kolacja, kanapki podane do stołu. Nie mamy tutaj akurat filmu, ale ja was serdecznie zapraszam na następną sobotę i niedzielę, Dni Nowej Szansy. Moja żona tam ma zaproszenia, mamy zaproszenia na Dni Nowej Szansy do Kutna. Coś, co ci wam powiem. Jeżeli masz pragnienie w sercu i nie wiesz, co to zrobić, padnij przed Bogiem na kolana. Powiedz, Boże, jestem naprawdę bezsilny, ale jak Ty mówisz, żeby to robić, to ja to robię. Idź i zrób to. Odważ się zrobić. Nie musi. I jeżeli przyjdzie nawet dziesięć osób, chwała Bogu, warto było dla tych dziesięciu zrobić. Warto było dla tych dziesięciu zrobić. Nie patrz na, na ogrom, bo ogrom ludzi, wie, wiele ludzi przychodzi po co? No po to, żeby się najeść. No, ja sobie z tego zdaję sprawę. Ale kiedy powstała u nas w Kutnie służba Coffee House w zeszłym roku, to w zeszłym roku wysłaliśmy do ośrodków Dobroczyny dwadzieścia osób właśnie z tych dni Nowej Szansy. Z tych dni Nowej Szansy jest tam trochę słowa, usługiwał nam Zbyszek, Ewa, Ewy nie było, ale, ale mamy nadzieję, że będzie. Rysiu, wie, wie, wielu tutaj usługiwało. Ale powiem wam tak, Słowo Boże i świadectwa. Nic tak nie przemawia jak świadectwa. Kiedyś byłem na takim spotkaniu i pewien Amerykanin powiedział, że pięć deko świadectwa jest lepsze jak tona teologii. I to jest prawda. Świadectwa przemawiają do ludzi. Zespół muzyczny, jeżeli nie macie, tutaj jest piękny zespół, zaprosić tylko. Zapraszamy z Wrocławia, z Lubiny już przyjeżdżają, już grają. Często przyjeżdżają, ale cieszę się, że te dni Nowej Szansy, one, one już są robione w Olsztynie, we Wrocławiu, tak, w Dąbrowie Górniczej, no i tam w Kutnie od czasu do czasu. Ale y, jeszcze raz zachęcam was, naprawdę nie ma, nie ma dużego wysiłku. Macie ludzi wokół siebie, którzy chcą się zaangażować. Iść kilka osób, niech idzie z kopertami, porozdaje, iść do mopsów. My zawsze y, dajemy informacje. Mopsy, gopsy, y, y, Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, kuratorzy i Noclegownia, tak, noclegownia. I resztę zaproszeń takich indywidualnych rozdajemy po mieście. Idziemy tam, gdzie są ci bezdomni. Oni już wiedzą, oni wiedzą, tylko a do Janka, no to przyjdziemy, to przyjdziemy. Przychodzi dużo ludzi, ale garstka jest tylko wybranych. Zresztą Pan Jezus powiedział, mówi, mało was zostanie wybranych, ale ja was wybieram. W każdym razie nie, yy, niech was nie zniechęca to, że nie macie funduszy. Ja przez dwa lata, żeśmy przez dwa lata nie mieli nic. Wspomagał nas Arek i z takich dobrowolnych datków. To, to że piszę dobrowolne datki, tam zawsze ktoś coś rzuci i, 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 z, i z tego, z tego robimy. Powiem wam, że dopiero tak na, na zachęcenie po dwóch latach, po dwóch latach yy, przewodniczący rozwiązywania problemów alkoholowych w Kutnie przyszedł i mówi: Panie Janku, przy, przyznaliśmy panu cztery tysiące złotych. Zobaczyli i musisz zaistnieć na, na rynku, żeby y, miasto się otworzyło. Kiedy po następnym roku, i tak przez, przez rok czasu otrzymywaliśmy te cztery tysiące złotych, jest to dużo. Jest to dużo, ale przyszedł na następny, w następnym roku, mówię, pan co, panie Janku, przyznaliśmy panu sześć tysięcy złotych, ale jest jeden warunek, musi pan robić to sześć razy w roku. Ja mówię, niech mi pan da dwanaście, to będę robił dwanaście, nie? dwanaście razy w roku. Nie wiem, może, może w tym roku dostaniemy trochę więcej, ale zachęcam, zachęcam i otwierajcie się, idźcie w te miejsca, gdzie właśnie mopsy, gopsy, noclegownie, e, sądy, kuratorzy, nawiążcie współpracę. Oni mają, oni mają kontakty codziennie. No i wy macie kontakty, bo jak wierzę, wychodzicie na ulicę, wychodzicie na dworce i to jest służba. Zachęcam e, serdecznie do, do e, organizowania takich dni. Jeżeli nie wiesz, jak masz zrobić, już tutaj organizuję Wrocław, organizuję Kutno, Olsztyn. Zawsze możecie zaprosić i liczyć na naszą pomoc. Niech was Bóg błogosławi. Kto będzie chciał, jeszcze raz zapraszam, kto będzie chciał dostać takie zaproszenie, zobaczyć, jak to wygląda. Zosia ma tam jeszcze w pokoju. Proszę się do, do Zosi zgłosić, Zosia wam to da. No, dzięki.
Zosiu, możemy Cię tu prosić? Będziemy teraz mieli modlitwę o tą służbę. Nie przepuścimy im bez tego, żeby im pobłogosławić, tak? E, ja mam nadzieję, że dobrze tego słuchaliście i że nie usłyszeliście tylko tego, że do Kutna teraz w Kutnie na Dni Nowej Szansy przychodzi sto trzydzieści osób, ale usłyszeliście też to, co na początku było, że zaczęli, zaczynali od praktycznie niczego, tak? Ja bym chciałbym, żebyście to pierwsze bardzo mocno usłyszeli, a tamto przyjdzie później. Tak?
Nie?
Dokładnie, bo to tak jest.
Bo to czasami jak mówię, uuu, właśnie, tam sto trzydzieści osób, a u nas przyszło, a u nas tylko, a u nas tylko pięćdziesiąt przyszło, nie? <laughs> Także myślę, że e, zostaliście zachęceni. Szuka, szuk, e, szukajmy jakichś różnych nowych form, w jaki sposób moglibyśmy docierać do tych ludzi, tak? Wiecie, my, nasz Coffee House ma dziesięć lat i powiem wam, że łatwo jest wpaść w pewne kolejny, prawda? Musimy ciągle być czujni, tak? Czujni, żebyśmy wiedzieli, aha, zaraz, to my to robimy tak, wiecie, łatwo się powiela pewne rzeczy, powiela, powiela, ale trudno jest coś nowego zrobić, prawda?
Ja jeszcze powiem o tej frekwencji. Wiele razy żeśmy tak się nastawiali, ile tu może przyjść? No sto pięćdziesiąt osób, przychodzi setka, albo jeszcze mniej. Ale był czas, kiedy brakło nam jedzenia i wtedy też Bogu oddawałem chwałę. Mówię, ja Ci dziękuję, Boże, dzisiaj nie ma problemu wyjść do sklepu, bo mam pieniądze, wyjść do sklepu i kupić, ale brakowało nam jedzenia. Było tak chyba trzy razy się, się zdarzyło. Też nie zapomnimy. Panie, ja Ci dziękuję, że brakło tutaj posiłku. I od razu auto do marketu. Nie ma sprawy.
Dokładnie. No, widzicie, jak zaczniecie od małych początków, to później będziecie mieli takie problemy, że przyszło tylko sto osób. E, pomódlmy się. Chciałbym, żebyśmy pobłogosławili teraz e, Kutno, tą służbę tam, e, Zosię i Janka i wszystkich braci i siostry, którzy tam są, zbór w, w Kutnie. Niech Bóg błogosławi Kutno, sam środek Polski, to jest dobre miejsce, słuchajcie. Musimy z nimi trzymać. Oni są dobrze położeni. Dobry Jezu, dziękujemy Ci, Panie, za to świadectwo Twojej mocy i działania, Panie, tam w Kutnie. Za Zosię i Janka, Panie, za to, że ich tam postawiłeś, Panie, za to wyraziste, takie wyraźne powołanie, Panie, które, którym ich obdarzyłeś, Panie. Niech błogosławione będzie Twoje imię. Dziękujemy Ci za zbór, za pastora Arka tam, dziękujemy Ci też za Coffee House, który tam działa, za wszystkie te dni nowej szansy, które się odbyły, Panie, które się odbywają, które będą się odbywać. I za tych wszystkich ludzi, Panie, którzy tam mogli usłyszeć poselstwo Twojej miłości i łaski. Dziękujemy Ci za to i prosimy Cię, aby Twoja łaska, Panie, była nad całym tym przedsięwzięciem, Panie. I tak jak nas tutaj y, uczył Janek, Panie, abyśmy wiedzieli, do czego są kolana, Panie, i abyśmy we wszystkim wołali do Ciebie, Panie. Aby tak jak mówiliśmy to tutaj, nasza, nasze oczy spoczywały na Twojej ręce, Panie. Abyśmy wiedzieli, na co Ty wskazujesz i dokąd nas prowadzisz. Niech błogosławione będzie Twoje imię. Błogosławimy Kutno, władzę, mieszkańców i Kościół tego miasta, Panie. Chwała Tobie. Amen. Dziękujemy Wam bardzo.
Ja, ja również dziękuję, ale mam tutaj dla, dla Was słowo, dla wszystkich.
Czytaj.
Z drugiego listu do Koryntian, drugi rozdział, czternasty werset. To jest dla nas. Lecz Bogu niech będą dzięki, który nam zawsze daje zwycięstwo w Chrystusie i sprawia, że przez nas rozchodzi się wolność, wonność poznania Bożego po całej ziemi. Zaiste myśmy wonnością Chrystusową dla Boga wśród tych, którzy są zbawieni i tych, którzy są potępieni. Dla jednych jest to woń śmierci ku śmierci, dla drugich woń życia ku życiu. Kochani, my jesteśmy tą wonnością i my mamy iść. To się Bogu podoba, żebyśmy szli i mówili. I kiedy czytam ten werset, że dla jednych jest to woń życia ku życiu, innym woń śmierci ku śmierci. Kiedy wchodzę na meliny, wiecie, bo jak, jak wchodzicie, to naprawdę tam jest zapach śmierci. Zapach śmierci. Ja czuję ten zapach. Kiedy modlę się z ludźmi, kiedy, którzy przychodzą, że brudni, lepiący, to czuję, że tam śmierć jest. Ale kiedy taki grzesznik przychodzi, naprawdę płacze, pokutuje, oddaje życie Jezusowi, widzę ten, ten, tę przemianę przez dwa, trzy tygodnie, widzę, jak to życie powraca do niego. Jak to życie. Więc patrzmy na tych ludzi życzliwie, patrzmy tak, jak Jezus yy, patrzył i patrzy nadal na nas. Patrzmy Jego oczami. Patrzmy, że jeżeli my nie zaniesiemy tego poselstwa o nowym życiu, umrą. Umrą bez Boga. Niech was Bóg błogosławi.
Amen. Co? Żeby zrobić taki przerywnik, żeby nam się to wszystko nie zlało w jedną taką kulkę, tak? To chciałbym, żeby... Leszku, weź po prostu gitarę, zaśpiewamy stary hit. Dzięki Jezu. To dobra jest pieśń, słuchajcie? Dobrze, także... Okej. Ale oni wszyscy chcą grać. Dobra. Nie, graj.